Największym sukcesem szatana było to, że ludzie przestali w niego wierzyć. No i dokładnie tak samo mamy w kwestii systemu walutowego. W XIX wieku cały świat wiedział, że światem rządzą Rothschildowie. Tutaj nikt nawet nie próbował tego kwestionować. No później nastąpił wiek XX, rok 1913, powołano rezerwę federalną, która w swojej nazwie zawiera piękne słowo federalne. Wszyscy myśleli, przeciętni obywatele myśleli, że jest to organizacja rządowa. W praktyce był to zwyczajny bank prywatny. W Polsce powołano NBP, właśnie reforma Grabskiego, emisja złotego i wiele osób wie o tym, że w czasie, kiedy Polska zaciągnęła pożyczkę stabilizacyjną, to zaciągnęła ją w bankach amerykańskich, oczywiście tych bankach, które kiedyś jeszcze niedługo wcześniej należały do bezpośrednich wykonawców woli Rothschildów lub też ich konkurentów, z którymi oni się dogadali w 1913 roku. Niewiele osób o tym na przykład wie, że właśnie w ramach pożyczki stabilizacyjnej Narodowy Bank Polski, który był spółką prywatną, normalną spółką akcyjną, był zobowiązany do wyemitowania pakietu akcyjnego, kolejnych zwiększenia o 30% pakietu akcyjnego, plus był zobligowany do tego, aby zasiadał w Radzie Nadzorczej stały delegat banku bodajże Morgan Stanley, czego w tym momencie nie jestem pewien. W każdym bądź razie delegat międzynarodowej finansjery na nasz kraj. Na tym właśnie polegał urok, niestety bardzo przykry urok międzynarodowej finansjery, że w pewnym momencie znalazła rozwiązanie na to, by ukryć swą zdolność sprawczą za pośrednictwem właśnie banków centralnych. Jeszcze w XVIII wieku, kiedy powstawały Stany Zjednoczone, ojcowie założyciele zwracali bardzo wyraźnie uwagę w swoich wielu tekstach na to, że bank centralny dla państwa jest czymś złym, jest czymś niebezpiecznym, ponieważ kumuluje tak wielką władzę, bo pieniądz to jest władza. Dajcie mi kontrolę nad emisją pieniądza, a nie będę dbał o to, kto pisze prawa w danym kraju, powiedział Mayer Amschel Rothschild. Znów to samo nazwisko. I właśnie w ten sposób przez przeszło 100 lat Stany Zjednoczone walczyły z różnym skutkiem. Raz powoływano na krótki okres czasu bank centralny, później go likwidowano. Tak czy inaczej Ostateczny triumf międzynarodowej finansjery nastąpił w dniu powołania Rezerwy Federalnej i od tego momentu każdy kraj właściwie posiada swój bank centralny, który stanowi de facto delegaturę międzynarodowej finansjery na dany kraj. Nieważne jak przyjęlibyśmy sposób emisji pieniądza, jeżeli to będzie się odbywało za pośrednictwem banku centralnego, to prędzej czy później okaże się, że oczywiście emisja pro publico bono, natomiast rozproszenie emisji w efekcie zostało zrealizowane tak, że te pieniądze i tak lądują w kieszeni bankierów. Tylko i wyłącznie dlatego, że jest to zbyt potężne narzędzie, aby dawać je ludziom. To tak, jakby każdemu nam chcieć rozdać bombę atomową. Trafi się szaleniec, nie ma całego miasta. Bank centralny powinien zostać zlikwidowany. No, może nawet niekoniecznie zlikwidowany, co powinien zostać zlikwidowany monopol na emisję walutową. To rozwiązanie zmienia całkowicie w tym momencie reguły gry na naszym rynku. Rozwiązuje problem postulowany przez Mikandera spółki dorazowej. Nie ma najmniejszego problemu, żeby w tym momencie założyć sobie spółdzielnię, która wyemituje własną walutę, która w tym momencie pokryje działania właśnie dorazowe na wyprodukowanie jakiegoś towaru. Można stworzyć w tym momencie banki, które będą się zajmowały emisją waluty barterowej, częściowo barterowej. Nic nie stoi na przeszkodzie, żeby taka firma, która w tym momencie by chciała, przyjmijmy, ostatnio słyszeliśmy, myślę, że większość osób słyszała o tym, że pewien pasjonat gdzieś pod Warszawą bodajże zbudował na powrót Syrenę Sport. Samochód, który był piękny, nigdy nie trafił do seryjnej produkcji. Ten człowiek wybudował go we własnym garażu, własnymi rękami i bardzo wiele ludzi chciałoby ten samochód dostać. Ale ten człowiek nie ma pieniędzy. Musiałby pójść do banku, wziąć kredyt oprocentowany, prace się będą przedłużały, będzie katastrofa. W momencie, kiedy nie ma monopolu na emisję waluty, ten człowiek emituje syrenki. Syrenkę można kupić na przykład za 100 zł przez Allegro. 100 tysięcy osób kupuje sobie po syrence i wiedzą, że za 2 lata, za 100 syrenek będą mogli sobie kupić syrenę Sport. W tym momencie posiadamy nową walutę na rynku, która ma parytet w tych samochodach, które mają powstać. Komuś nie odpowiada ten sposób, bo to przy okazji sposób oszczędzania pieniędzy. Ktoś stwierdza, że na te syrenki będzie duży popyt, to ja kupię sobie 1000 tych syrenek i przed tym, jak one będą zaraz już dostępne na rynku, ja rozprowadzę je, moje oszczędności jeszcze wzrosną, zamienię je na jakąś inną walutę albo jeszcze raz na syrenki. Ale to nie jest jedyne rozwiązanie. Na przykład w tym momencie rozwiązanie dla gmin. Istnieje wiele gruntów, które są nieużytkami.
Jest problem z prywatyzacją. U mnie w gminie są 3 działki, bardzo ładne działki, ale po prostu w tym momencie ludzie zazwyczaj nie mają wolnych 50-100 tysięcy złotych, żeby kupić sobie działkę, która tak naprawdę będzie zyska na wartości w czasie, kiedy uruchomią tam. Mieszkam w miejscu, gdzie właśnie kończy się budowa jeziora, które jest budowane od 20 ponad lat. W tym momencie nie ma najmniejszego problemu. Samorząd emituje własną walutę. Za tą walutę może opłacać pracę swoich pracowników, może nawet, jeżeli taka będzie wola samorządowców, jeżeli gmina się na to zgodzi, mieszkańcy gminy, nie zarząd gminy, tylko mieszkańcy się zgodzą, można nawet prowadzić politykę społeczną, może pomóc biednej matce, bezrobotnemu, żeby wrócił na rynek pracy, a pieniądze te mają zabezpieczenie właśnie w tym majątku prywatyzowanym. Ktoś stwierdza, że chciałby mieć tą działkę, to w gminie przychodzi, kładzie 100 tysięcy złotych na stół, a urzędnik w gminie mówi, przykro mi, my prywatyzujemy tylko za naszą walutę. I co? Musi w tym momencie ściągnąć tą walutę z rynku. Wymuszony obrót powoduje, że wszyscy, którzy korzystają z tej waluty, na tym zarabiają. Nie ma problemu tego, że ktoś czerpie korzyści, że jest niewola odsetkowa. Istnieje naturalne rozwiązanie, jeżeli pieniądz ten będzie konkurencyjny, jeżeli za te pieniądze będzie można kupić tą działkę w porównywalnej cenie, jeżeli jakby to miało miejsce w innym systemie walutowym, to to rozwiązanie przetrwa na rynku i będzie działało. Natomiast kiedy te wszystkie działki zostaną sprzedane, no to automatycznie wszystkie pieniądze też zostaną wycofane z powrotem z rynku i problemu nadmiaru i inflacji takiej lokalnej waluty nie będzie. Któryś bank stwierdzi, że ma duże rezerwy złota. Wyemituje walutę złotą. Inny bank stwierdzi, że wyemituje walutę zabezpieczoną prawami autorskimi. Tylko w ten sposób można się wyzwolić z niewoli międzynarodowej finansjery. Konkurencja to jest to, czego oni boją się najbardziej. Tyle.